Amerykanie mają samoloty stealth, bombowce stealth, a nawet okręty stealth. Ale wiesz, czego nie mają? Helikoptera stealth. Dlaczego? W latach dziewięćdziesiątych powstał program R A H sześćdziesiąt sześć Comanche, futurystyczny śmigłowiec zwiadowczy, który miał być niewidzialny dla radarów. Jego kształt i materiały były zaprojektowane jak w myśliwcu stealth. Pentagon planował kupić prawie sześćset takich maszyn. Problem w tym, że śmigłowiec stealth to zupełnie inna liga niż samolot. Ogromne wirniki odbijają radar na wszystkie strony, a ograniczenie ich sygnatury okazało się praktycznie niemożliwe. Do tego program zaczął kosztować fortunę, ponad siedem miliardów dolarów, a powstały tylko dwa prototypy. W dwa tysiące czwartym roku projekt skasowano. Zamiast Comanche'a wojsko wybrało prostsze rozwiązania: modernizację Apache i rozwój dronów. Tak więc Amerykanie pokazali, że można zrobić bombowiec stealth, ale helikopter stealth to już zupełnie inna historia.